Witam serdecznie. Dzisiaj w trochę innej wersji. Widzicie, jestem na sportowo. Wiecie, że uwielbiam sport, zachęcam do ćwiczeń. Właściwie pokażę, no może nie tyle stroje, co właśnie taki jeden patent ja mam, uwielbiam go i pokażę Wam tuby, które wykorzystuję często, a dzisiaj na kuchni Renaty ten odcinek, no bo już macie też odcinki o sporcie, więc może Wam podpowiem, yy, może wykorzystacie, może będziecie się tak ubierać na ćwiczenia, może zachęcę Was do ćwiczeń. No a na nowy i zachęcam Was do oglądania nowego kanału Szafa Renaty. Ostatnio pokazałam, co sobie kupiłam na wyprzedaży. Kupiłam sobie fajną kurtkę. Zobaczcie, napiszcie, czy ją zostawić, czy nie, bo mam dylemat, jest jeszcze z metką. Łapkujcie, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach właśnie, czy, czy Wam się podobało. Subskrybujcie, będziecie na bieżąco. No właśnie, jest mnóstwo strojów sportowych, chodzę po sklepach, szukam, a ja mam taki jeden patent. Słuchajcie, no getry wiadomo, tak, ale na getry nie lubię, nie lubię jak mam tak same getry i gdzieś mi tam prześwituje bielizna. I, i znalazłam, no nie wiem, ze dwa lata temu w Tchibo w sklepie kupiłam sobie takie tuby. Właśnie to były paczkowane dwie, dwie pary i zawsze mi się udaje kupić to na przecenie. Teraz też właśnie kupiłam na przecenie. Kosztuje to normalnie chyba pięćdziesiąt, prawie sześćdziesiąt złotych, a teraz jest połowę taniej, dwadzieścia dziewięć co dziewięćdziesiąt. I zobaczcie, są to takie tuby. Mam właśnie jedną na sobie. Najlepiej lubię czarne, a są w zestawach właśnie czarna. W tamtym roku kupiłam z taką morelką. W tym roku była z bardziej taką, yy, jak to powiedzieć, jaki to jest kolor, bordowy. <laughs> Ale najlepiej lubię czarną. Jedną już mam ściuchaną, już właściwie korzystam i chodzę w niej po domu, bo po domu też lubię na getry założyć sobie taką tunikę, znaczy tunikę, no spódniczkę, bo to jest taka tuba fajnie określa, ale fajnie się w niej ćwiczy, jest bardzo rozciągliwa, nie przeszkadza, zakrywa, <laughs> chodzę w niej na jodze, także fajny, fajny, fajny patent. Jak, jak chcecie, to, to znajdziecie. Nie, nie, w innym sklepie nie znalazłam, chodziłam, szukałam, a, ale właśnie w tym roku udało mi się znowu kupić y, te tuby w Tchibo. No i teraz widzicie mój zestaw, mam czarną y, koszulkę, y, też mi się udało kupić ją na przecenie, właśnie zapomniałam powiedzieć, z Pumy, fajna. Ile zapłaciłam? czterdzieści chyba dziewięć, a kosztowała osiemdziesiąt dziewięć. Jest fajna, bez jakichś nadruków, tu ma minimalny znaczek do, do właśnie takiej tuby y, w innym kolorze. No fajnie to wygląda, ja to po prostu lubię. Szybciutko się przebrałam, zaraz będę ćwiczyć. Zobaczcie, teraz mam taką koszulkę i właśnie czarną tubę. Fajne tuby, ja wolę w tej tubie. Dziewczyny się śmieją, że ja zawsze muszę ładnie wyglądać. Nie wiem, czy to <laughs> ładnie, ale ja się czuję wtedy komfortowo. Także Ja nie wiem, jak Wam się podoba, to sobie kupcie takie tuby, idźcie w Tchibo. Widziałam, że są na przecenie. Zbliża się wiosna, więc pewnie będziecie ćwiczyć, żeby figurą później się pochwalić na basenie. Zachęcam oczywiście do tych ćwiczeń, ja sama ćwiczę regularnie, ale właśnie wpadło mi do głowy, że te tuby w lecie mogę wykorzystać jako właśnie topik. I pewnie tak zrobię, jak będę opalona, do jakichś spodenek. Na pewno sobie tak zrobię. Zapraszam na kanał y, Szafa Renaty, miałam powiedzieć Kuchnia Renaty, w kuchni jesteśmy, <laughs> nie gotujemy. A i co? Zapraszam też na Facebooka Kuchnia Renaty. Tam macie mnóstwo zdjęć i przypominajki o wszystkich filmach z obu kanałów. No to do zobaczenia.